W salonie przy oknie Thomas Edison urządził swoje pierwsze domowe laboratorium. Wybuchy, ogień, cuchnące gazy i inne przedziwne rzeczy stały się codziennością rodziny Edisonów. A co się stanie, jeśli mój kolega połknie proszek do wytwarzania bąbelków w napojach? Czy poleci do góry jak balon? Kolega nie poleciał, ale przez kilka dni miał problemy z żołądkiem. A co się stanie, jeśli przyczepię kotom kable do ogonów i dwa koty potrę o siebie? Czy wtedy popłynie prąd? Prąd nie popłynął. Za to eksperyment tak zdenerwował biedne koty, że podrapały Thomasa do krwi. A co się stanie, jeśli połączę to z tym albo to z tamtym? W ten sposób któregoś dnia Thomas wywołał pożar. Spaliły się meble w salonie, cały dom o mało nie spłonął. Wtedy jego mama powiedziała: koniec z tym. Musisz przenieść swoje laboratorium do piwnicy. To się staje niebezpieczne. Odczynniki, naczynia i substancje chemiczne są bardzo drogie. Rodziców nie było stać na kosztowne hobby syna. Skąd mieli wziąć na to pieniądze? Ojciec przekupstwem chciał odciągnąć chłopca od przeprowadzania doświadczeń. Oferował mu dziesięć centów za każdą przeczytaną książkę. Edison zarobione pieniądze przeznaczał na zakup materiałów niezbędnych do eksperymentu. Klocki, ile to być? Tak się troszeczkę. Później zamiast stół. Tak. Jest. Do środeczka. O. Damy o. No nie wiem, jak myślicie? Zrobić? W domu się wymyślicie, co? Nakładam balon.
I co się dzieje? Czary. Zobaczcie, jaki balonik. O. Czy wiesz, że nigdy nie jest za wcześnie na zapisanie dziecka do biblioteki? Nie trzeba być uczniem ani przedszkolakiem, tak naprawdę nie ma dolnej granicy wiekowej. Nawet maluszek może otrzymać swoją własną kartę biblioteczną i rozpocząć przygodę z literaturą. Ogromny wybór książek, spotkania, warsztaty, animacje, pikniki i życzliwi bibliotekarze. To wszystko znajdziesz w pobliskiej bibliotece.